Plus.com.
Sponsorem programu jest sieć sklepów sportowych Martes Sport, dystrybutor oficjalnej piłki Ekstraklasy.
Sponsorem programu jest właściciel Grupy na Temat, platformy internetowej wymiany poglądów, opinii i informacji.
Proszę Was o zaufanie, a po efektach mojej pracy mnie poznacie. Dziękuję bardzo.
To tak, pół żartem, pół serio, a teraz już całkiem serio z naszym ekspertem Andrzejem Juskowiakiem.